Hej, cześć, siemanko widzowie, witamy was bardzo serdecznie w nowej serii. Oceniamy piosenki youtuberów.
I influencerów. E, także to jest pierwszy odcinek z tej serii, w której będziemy nagrywali różne, e, jakby, jakby to powiedzieć, będziemy nagrywali...
Różne oceny z piosenkami youtuberów, influencerów, tych, co jakby występują w sieci i są zazwyczaj popularni, znaczy są popularni.
Tak. Ale no, ci, co nagrywają jakieś piosenki, no to są e, osoby typu Team X, ekipa, nie wiem, Dominik Rupiński.
Team X, ale to na przykład, ale to na przykład nie jest Mata, no bo to jest raper, jakby on tylko się zajmuje rapowaniem, czyli jakby nie nagrywa filmików, nie ten. No i, no i, i wziąłem ten pomysł od Yahoo Produkcja i ja go oznaczę, żeby nie było, nie? Żeby, żeby nie miał potem do mnie problemów z prawami autorskimi tam, z czymś, czymkolwiek. A więc lecimy. Oj, nie to. No to ten.
Brum, brum, brum.
Brum, brum. Brum, brum, brum. <laughs>
No co, no nic, no jadą sobie, no bo...
Sada.
No co jadą?
W ogóle Cooper.
Pink Lambo.
Trochę Lambo.
Pink Lambo.
Szkoda, że wypożyczam. A tam w ogóle rejestracja widać przez chwilę. Jakbyście sobie zatrzymali.
No.
Ale już nie będziemy wysiadamy.
Wysiadamy. Idzie nasza piękna różowa diwa Natsu. To się diwa, że taka elegancka, piękna i takie uchachane.
Nie będę napisała po co w ogóle za jakiś biznesmen agentury. To normalnie trzyma w pudełku przycisk.
<laughs> No są tacy ludzie. A może powinieneś zadać pytanie, kto nienormalny?
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Kendall. Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama. Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby. A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam tylko skiety, Natsu naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Te, teraz y, tak po każdej zwrotce będzie ocenka.
Czyli nie wiem, od jeden do dziesięciu, nie? Ja tutaj daję cztery na dziesięć.
No, ja daję siedem na dziesięć. Mi się to podoba, nie mam żadnego problemu.
Czaro! Czaro to nie twoja liga N B A. Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak Seven Days. W siedem dni, siedem fur, w każdej furze siedem miejsc. Team X to wilki, znów widzę szpilki. Za czarem oglądają nawet milfy się. Wróciłem z siłki, ty masz urodzinki. Wiesz, co będziemy robić razem cały dzień.
No.
Y, ja bym dała takie, tak w skrócie.
sześć na dziesięć. Bo Seven Days jakby
Seven Daysy są niedobre, one są za słodkie.
i, i mają dużo chemii, nie, nie polecamy, nie.
Nie, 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 łapa w dół.
Łapka w dół.
W sensie nie na odcinek oczywiście. Pamiętajcie, że w górę trzeba dać i wpadajcie na nasz kanał.
Ale na Seven Daysa w dół.
No Seven Daysa w dół.
So.
Jestem Monia, mów mi Monia Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza.
W ogóle kropki.
Na mieście wołają na mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moni.
Cała na czerwono la casa de papel i wszystko się zgadza, bo cały team robi
Aha, y, z, y, zgadnijcie, jakiego tutaj słowa nadużywają. Y, zaczyna się literę B.
Ta tam spadaj. Widzowie nasi mają taki wysoki poziom I Q. Oni mają po tryliardy I Q. Oni wiedzą. Oni są tacy mądrzy, ty wiesz o tym.
Ale taka zagadka, y, kto, napi- kto napisze, co to jest za słowo? Y,
Nie! Czy ty jesteś...
<laughs> no może nie. Dobra, dobra. Y, to to odwołuję ten konkurs.
papier.
Już nie Team X D, to Team X dwa. Gdzie ta cała wasza straszna agencja? Bo mamy wielką willę, domek z kart. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy. Karol Pieszko pierwszy i jestem jedyny, więc nie będzie już następny.
Aha, zapomnieliśmy Moni ocenić.
A, no ale do Moni daję sześć na dziesięć.
Moni, szczerze, nie podobało mi się to porównanie do o, port, y, tam było coś tam, chcesz polizać.
No ale Monia Liza pasuje. A tam.
No, ale pięć na dziesięć, a do teraz do y, Karola to bym dał tak siedem na dziesięć, mi się podoba.
Ocenka. Ja też daję siedem na dziesięć.
Oh really? Ostra tak jak chili? Patty to bad bitch, Patty w wielkiej willi? Studentka Koźmiński, a mnie nie nauczyli tego, jak się robi sos. Wait, oh really? Really? Bardziej fioletowa niż Elisa Violet. Kiedyś Disney Channel, teraz tylko Team X skarbie. Oni cisną dramę, Patty businesswoman, bitch please. Jestem trendsetterką, ty idziesz za tłumem.
Szczerze, ostatnio, czyli to trochę zabrzmiało dziwnie, ale tak, to. Spoko nawet.
Mi się podoba, ja daję osiem na dziesięć, ale to nie wiem, o co chodziło Patrycji z jej tekstem, że kiedyś Disney Channel, teraz tylko Team X.
siedem i pół na dziesięć. Albo yy,
Może wtedy tak oglądała dużo Disney Channel, a teraz tylko ogląda swoje filmiki. Nie wiem.
w ogóle ciekawe, znaczy, no, oglądać swoje filmiki. Trochę dziwne, ale do sprawdzenia to jak najbardziej się nadaje, nie?
Aj tam.
Najstarszy w stadzie, papa
A ocenka, ocenka ja mam siedem i pół na dziesięć, jak coś.
Smerf. Nie rusza mnie nawet Gargamel. Nie mam czasu na rymy, bo lubię bawić się. One mówią mi daddy, bo lubią bawić się. Poszło, granat, bo to wybucha mocno. Słucha tego baba, słucha nawet Siksa z Tokio. Shio Rockstar, Team X to rodzina. Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczyna.
No. <laughs>
Yy, jakby to skomentować?
Ale
Nijaka ta zwrotka.
ja bym dała jakieś takie pięć na dziesięć, ale proszę nie wciągajcie tej, tej ukochanej kreskówki, czyli smerfów w, w takie influencerskie rzeczy, okej?
No tylko pogaduchę. No także ocena moja cztery i pół na dziesięć, taka nijaka, taka bez żadnego takiego, nie wiem.
Nie przedłużaj.
Jeśli chcesz to przeżyć, to się z nami nie zaczynaj. Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak landryna jedzie limuzyna, nie eluwina. To wielki finał, lecę po tym bicie jak dziewczyna Aladyna. Ha. Ej, wiesz, że robimy to daily. Siedem samochodów, tak jak szybcy i wściekli. Mamy nowe torebki, w wolnym czasie z moimi bitches liczymy set.
O!
O!
Fajne zatrzymanie.
No niezłe.
E, ocena Julki osiem i pół na dziesięć, taka spoko.
W sensie Julki, że żugaj tam, tam, tam w środku.
No, ocena zwrotki Julki osiem i pół na dziesięć, więc spoko.
Ja daję takie...
No, lepsze dla mnie. Jeszcze Leciu ma świetną, ale to zaraz coś.
Mm, ale to zaraz. Ja daję takie... No dziewięć na dziesięć.
Wow, Leksiu nie Leksi, wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, yeah. Wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz mi sianko, yeah. Wow, jadę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, yeah. Wow, największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie, yeah. Wow.
No, także tutaj koniec, bo tu jest ta promocja, coś tam, coś tam.
Ale tam, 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 tam.
Pitu, pitu. W każdym bądź razie.
Gadu, gadu, takie, takie, takie.
Pitu, pitu.
Nie, to jest takie...
No, to się gadają.
Bla, bla, bla. No.
Nawet nigdy tego nie słucham, bo mam, bo mam sponsor bloka.
Dobra.
Nie jest to sponsorem dzisiejszego odcinka, bo nie mamy sponsorów.
Dobra.
Sadze.
Także zwrotka Leksia bardzo mi się podoba. Daję takie...
dziewięć i pół na dziesięć. To jest świetna.
Dokładnie. Tak, to jest chyba najlepsza.
Dobra.
Tak, dos- Leksiu wygrał.
Tak, o, najlepsza. Leciu wygrał.
Tak.
Dla mnie Leciu win.
No, także yy, napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba taka seria.
O, nie to, nie to.
Zostawcie łapę w górę.
No dobra.
<laughs> Co ty kombinujesz?
No, a, no.
Na odcinek wracaj. Jesteś?
Tak.
Okej. Okay. Yy, musimy się pożegnać z widzami.
Co? Jak ja kliknąłem, to to się tak tego. Ale to jest jakieś mądre.
Nie wiem, co tu Borys kombinuje z tym ekranem. No ale dobra. E, wpadajcie na nasz kanał, zostawiajcie suba, e, w sensie suba i łapkę w górę.
Łapkę z dzwonem.
Pamiętajcie, że do Seven Daysa łapę w dół, bo to niezdrowe.
Tak, łapa, łapa. Niezdrowe, niezdrowe.
Buuu, niezdrowe. Mm.
Nie, Sawana jest, wiesz, tam nie miejcie problemów.
Tak.
Lubcie zdrowsze jedzenie.
No. Y, dziękujemy, że oglądacie nasz kanał. Y, nagrywamy to już y, pierwszego stycznia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc...
O północy pięćdziesiąt trzy. Pozdro, pozdro dla tych, którzy nie śpią. Ale, ale i tak w sumie to zobaczycie drugiego stycznia.
Aj tam.
Albo od trzeciej w nocy wam to wrzucę, bo tak.
Teraz... <laughs> Aj tam. Teraz my się już rozłączamy, kończymy odcinek.
Także cześć.
Trzymajcie się zdrowo. Pa!
I szczęśliwie, cześć. Udanego Sylwestra. Czy tam w sumie już po.
Pa!
Jak tam beczki Sylwester. No.